Oczywiście zaczynamy od e, najpilniejszych informacji, drodzy Państwo. Prezydent Andrzej Duda zwołał na poniedziałek posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego tuż przed szczytem NATO w Waszyngtonie. Postanowiłem o zwołaniu na poniedziałek na godzinę dziewiątą rano przed naszym wylotem do Waszyngtonu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie będzie możliwość dokładnej wymiany myśli i idei związanych z tym, co będzie omawiane na szczycie NATO od strony politycznej. Tak przekazał Andrzej Duda w Centrum Doktryn i Szkolenia Sił Zbrojnych w Bydgoszczy po odprawie z wicepremierem i najważniejszymi dowódcami wojskowymi. Teraz przenosimy się do Wielkiej Brytanii, bo tam lider pracy, Partii Pracy, Keir Starmer, jest niemal pewny, że będzie nowym premierem Wielkiej Brytanii. Właśnie wyniki exit poli wskazują, że to właśnie jego ugrupowanie miażdżąco wygrało wybory. Według sondaży lejburzyści pokonali konserwatystów, którzy przez prawie czternaście lat rządzili krajem. Liczenie głosów jeszcze w części okręgów brytyjskich trwa, ale ogłoszony tuż po zamknięciu lokali wyborczych sondaż exit poll sugerował, że Partia Pracy, czyli lejburzyści, zdobędą czterysta dziesięć mandatów na sześćset pięćdziesiąt możliwych w Izbie Gmin. Jeszcze dziś Keir Starmer ma udać się do Pałacu Buckingham, gdzie król Karol zleci mu utworzenie nowego rządu. A teraz Małopolska, już nie Wielka Brytania. Jarosław Kaczyński zdecydował się wycofać, drodzy Państwo, kandydaturę Łukasza Kmity po jego pięciu porażkach w głosowaniach. Nowym kandydatem partii na marszałka Małopolski został w związku z tym Łukasz Smółka, który ma podobno dość dobre relacje z przedstawicielami obu frakcji Prawa i Sprawiedliwości w regionie. Smółka głosowanie wygrał przy pierwszym podejściu. Poparło go dwudziestu dwóch radnych. No i niepocieszona jest doskonale Państwu znana w związku z takim wynikiem Barbara Nowak. Zrezygnowała w związku z tym z mandatu radnej województwa małopolskiego. Była małopolska kurator oświaty ogłosiła swoją decyzję na nadzwyczajnej sesji sejmiku, na której właśnie został wybrany nowy zarząd. Jak wyjaśniła, jej decyzja jest związana z tym, że przez ostatnie trzy miesiące trwała gorsząca sytuacja polegająca na tym, że na marszałka nie była wybrana osoba rekomendowana przez Jarosława Kaczyńskiego. Zaznaczyła, że nie podobały jej się głosy krytyki na temat prezesa PiS i na temat pana Kmity. Jej zdaniem osoby, które w poprzednich pięciu głosowaniach nie poparły Kmity, są zdrajcami. Drodzy Państwo, poważne historie tu się odbywają. Jak podkreśliła, wczoraj głosowała na marszałka i członków zarządu tak, jak chciał klub PiS. Nie po drodze mi z takim układem, zaznaczyła, dodając, że ma swój honor i dlatego rezygnuje. Równocześnie poinformowała, że jej decyzja nie jest wyrazem sprzeciwu wobec nowego zarządu województwa i z nikim wcześniej jej nie konsultowała. Ja, drodzy Państwo, naprawdę nie mam pojęcia, jak Sejmik Małopolski poradzi sobie bez Barbary Nowak. No ale jakoś musimy z tym żyć. To jest Ekspres Biedrzyckiej. Startujemy.
Prezydent Duda zwołuje pilne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w poniedziałek o dziewiątej. To posiedzenie się rozpocznie. Wczoraj odbył naradę z szefem Ministerstwa Obrony Narodowej Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem w Centrum Doktryn i Szkolenia Sił Zbrojnych w Bydgoszczy. No i poinformował, że spotkanie dotyczyło kwestii logistycznych, planistycznych, czyli wytypowania, przemieszczania jednostek, realizacji planów ewentualnościowych, inwestycji infrastrukturalnych, kwestii zabezpieczenia i zapełnienia bazy magazynowej. Omawialiśmy te wszystkie kwestie z generałami, z najwyższymi dowódcami Wojska Polskiego i naszymi reprezentantami w strukturach wojskowych NATO. Podczas wczorajszego briefingu prezydent wskazał, że o przygotowanie rekomendacji do nowej strategii bezpieczeństwa narodowego premier Donald Tusk zwrócił się do niego w marcu tego roku i stwierdził pan Andrzej Duda, że mamy obecnie strategię bezpieczeństwa narodowego z dwa tysiące osiemnastego roku, a więc może nie bardzo leciwą, dokładnie takiego słowa użył, ale sytuacja bezpieczeństwa w naszej części świata zmieniła się bardzo zasadniczo. Fajnie, że ktoś się zorientował w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, prawie dwa i pół roku po wybuchu wojny w Ukrainie. Prezydent przekazał, że nowe rekomendacje zostały przygotowane w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego przy konsultacji z sześćdziesięcioma ekspertami, a sam przeanalizował je w szczegółach. Dzisiaj zostały wysłane do premiera Tuska, czyli wczoraj, zgodnie z ustawą, a niezależnie od tego przed momentem przekazałem je do rąk wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza, poinformował prezydent, a sam szef M O N, wicepremier Kosiniak-Kamysz stwierdził, że strategia bezpieczeństwa narodowego to jest całe państwo. To wszystkie dziedziny naszego państwa, to dokument, który musi być aktualizowany. Podziękował jednocześnie prezydentowi i szefowi B B N Jackowi Siewierze za bardzo szybkie przedstawienie rekomendacji do tego dokumentu, na podstawie których Rada Ministrów będzie mogła przyjąć strategię bezpieczeństwa narodowego. To wzmacnia naszą odporność, odporność państwa polskiego, podkreślił szef M O N i przekazał, że najważniejsi dowódcy złożyli także raporty, które przygotowują nas do szczytu NATO. To ważne raporty. Bezpieczeństwo państwa to jest coś, co nas łączy, jest pełne współdziałanie dla osiągnięcia naszych celów na szczycie. Zapewnił, że przygotowanie do niego jest dzisiaj kluczowym zadaniem dla polskich władz. Jesteśmy odpowiedzialni za NATO, nie tylko za Polskę. Bez Polski nie ma NATO. Polska jest bardzo ważnym elementem, odkrywczo stwierdził Władysław Kosiniak-Kamysz. To teraz jeszcze przypomnę Państwu o bardzo zaskakujących wynikach wyborów w Wielkiej Brytanii. Co prawda Partia Pracy w sondażach prowadziła, ale nikt nie spodziewał się, że będzie mogła liczyć na ponad czterysta mniej miejsc w sześciuset pięćdziesięcioosobowej Izbie Gmin. A wszystko wskazuje na to, że właśnie tyle mandatów lejburzyści otrzymali i ten wynik oznacza, przypomnę raz jeszcze, kres czternastoletnich rządów partii konserwatywna poniosła ciężką porażkę.
We wczorajszych wyborach zdobyła zaledwie sto trzydzieści jeden mandatów. Proszę więc zobaczyć, jaka to jest przewaga, jaka to jest deklasacja tak naprawdę. To jest wyrównanie najgorszego wyniku w historii, drodzy Państwo. sto trzydzieści jeden mandatów konserwatyści zdobyli ostatnio w tysiąc dziewięćset szóstym roku, czyli no, można sobie policzyć, ile lat już minęło od tego czasu. Na trzecim miejscu znaleźli się liberalni demokraci, zajmą, zajmą sześćdziesiąt jeden miejsc w Izbie Gmin. trzynastu deputowanych wprowadzi kierowana przez głównego orędownika Brexitu, pana Nigela Farage'a, prawicowo-populistyczna Partia Reform Wielkiej Brytanii. No i ciężkie straty poniosła także rządząca w Szkocji nieprzerwanie od dwa tysiące siódmego roku proniepodległościowa Szkocka Partia Narodowa. Według sondaży Exit Poll zdobyła tylko dziesięć z pięćdziesięciu siedmiu przypadających Szkocji mandatów. No i przypomnę tylko, że bezwzględna większość dla Partii Pracy oznacza, że już dzisiaj Keir Starmer, czyli lider lejburzystów, zostanie przyjęty na audiencji przez króla Karola trzeciego, który powierzy mu misję sformowania nowego rządu. Lejburzyści pozostawali w opozycji od przegranych wyborów w maju dwa tysiące dziesiątego roku. W poprzednich wyborach w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego zdobyli dwieście dwa mandaty, wczoraj czterysta dziesięć. Także naprawdę jest to absolutnie imponujący wynik. I wracamy, drodzy Państwo, do tematu ambasadorów. Ja przez cały tydzień Państwu opowiadałam o tej historii domniemanej, jakby nie było, dotyczącej tego, że były premier Mateusz Morawiecki miał naciskać na premierkę Włoch, Giorgię Meloni, w sprawie tego, żeby nie przyjmowała nominacji ambasadorskiej dla pana ambasadora Ryszarda Schnepfa. Po stokroć jest to sytuacja skandaliczna, bo po pierwsze, nie sprawując żadnej oficjalnej państwowej funkcji, po prostu zwykły poseł, polityk próbuje um, no, działać niezgodnie z linią oficjalną swojego własnego państwa. Po drugie, robi to poza granicami swojego państwa. No i po trzecie, podważa decyzję obecnego rządu, jeżeli chodzi o kwestię strategii dyplomatycznej. No ale do tej pory mieliśmy mm, domniemania, że tak właśnie było. Natomiast szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Radosław Sikorski potwierdził już, że były premier Mateusz Morawiecki wywierał nacisk na premier Włoch Giorgię Meloni, by ta odmówiła przyjęcia nowego ambasadora Polski w Rzymie Ryszarda Schnepfa. O tym, że były premier, to już właśnie mm, Państwu opowiadałam, donosiła Gazeta Wyborcza, miał e, naciskać na Giorgię Meloni. Sprawdziłem tę pogłoskę, mówi Radosław Sikorski, i niestety się potwierdza. Dodał, że właśnie dzięki temu ambasador Schnepf dostał zgodę na służbę trzy razy szybciej, niż dzieje się to normalnie. Pytany, czy takie sytuacje miały też miejsce w innych krajach, szef M S Z odparł, że tak czytał w internecie, ale nie ma potwierdzenia, czy faktycznie tak jest. Ja jeszcze tylko przypomnę, że o tym, że Morawiecki nie rozmawiał z Meloni o obsadzie stanowiska ambasadora w Rzymie, przekonywał były rzecznik rządu Piotr Müller. Nazywał to rewelacjami Gazety Wyborczej. Problem tylko polega na tym, drogi panie rzeczniku Piotrze Millerze, znaczy były rzeczniku już, Że sama Giorgia Meloni doniosła w tej sprawie zarówno do swojego włoskiego M S Z-u, do Pałacu Prezydenckiego i stronie polskiej także. W związku z tym no, trzeba jednak chyba uważać na to, co się mówi. Tomasz Siemoniak informuje, że jest w planie wizyta szefów M S Z kilku państw na granicy polsko-białoruskiej. Zaprosił minister Siemoniak niemiecką minister spraw wewnętrznych, żeby przyjechała na granicę polsko-białoruską ze swoimi ludźmi, żeby ocenić, w jaki sposób oni mogą nam tutaj pomóc, a przede wszystkim, żeby zdawali sobie sprawę z tego, jak wygląda sytuacja. Mamy kilka dni mniejszego naporu, poinformował też Tomasz Siemoniak, jeżeli chodzi o nielegalnych imigrantów. Nie wiemy jeszcze, kiedy dokładnie ta wizyta niemieckiej minister na granicy polsko-białoruskiej się odbędzie. Podobno wkrótce. I jeszcze jedna informacja. Tomasz Mraz dostał ochronę. Ma bowiem prawo obawiać się o swoje bezpieczeństwo. Nieoficjalne informacje o przyznaniu przez resort spraw wewnętrznych i administracji ochrony Mrazowi przekazało wczoraj rano Radio Z. Mraz, czyli kluczowy świadek w sprawie nieprawidłowości, do jakich miało dochodzić w Funduszu Sprawiedliwości, otrzymał ochronę. Tak potwierdził minister sprawiedliwości Adam Bodnar i zastrzegł, że nie wie, jak w ostatnich dniach, ale wcześniej wnioski o ochronę dla Tomasza Mraza były wystosowywane i zostały rozpatrzone pozytywnie. Sytuacja jest podobno szczególna, bo to jest osoba, która przedstawia szczegółowe informacje, co się w tej sprawie działo. I myślę, mówi tutaj minister sprawiedliwości, że ma prawo obawiać się o swoje bezpieczeństwo. Z Radkiem Grucą między innymi za chwilę na ten temat będziemy rozmawiać. Nasi goście są już podobno gotowi. Przypomnę, Radosław Gruca, Radio Z, Andrzej Bobiński, Polityka Insight. Już za chwilę u nas w studiu. Proszę z nami zostać.
A gdzie ja wysłałem ten list? Kim jest człowiek, do którego, czy był wtedy człowiek, który, do którego ten list wysłałem? Więc wie pan, ja wiem o tym, że Tusk takiego rodzaju oskarżenia formułuje, no ale tutaj nienawiść odbiera rozum, naprawdę. Ja tego nie pamiętam, nie pamięta tego też minister Ziobro, natomiast no, minister Romanowski twierdzi, że do niego taki list dotarł, więc zakładam, że może mnie tutaj po prostu pamięć zawodzi.